Tak.
Tak, na pewno?
Nie na pewno. Wydaje mi się, że tak.
Musimy sprawdzić. Na sto procent?
Startował chyba, no. Wiecie, kogo mam na myśli?
Dobra, no to tak. Skoro tak, to tak.
Roberta Korzeniowskiego mam na myśli.
Spierdalaj.
<laughs>
Nie twoja kolej.
Dawaj.
Już sobie zapiszę, że zgadnę. Fajnie, fajnie, z tą olimpiadą, dzięki, że, że jednak
Proszę.
Dobre.
startował.
Dobre pytanie, dobre
Proszę bardzo.
No nie wiedzieliście, czy
pytanie.
Dobre pytanie, no.
startował chwilowo.
Bączek, żółta kartka za przedłużanie. Następna wiąże się z ujemnym punktem, bo gotowanie.
Nie mam pytania.
Weź, bo dostaniesz kolejną.
No, owca. Nie mam.
Nie masz pytania?
Nie.
Mm, czy, czy jestem, czy jestem postacią fikcyjną?
Nie.
Czy mam włosy?
Tak.
Tak, tak.
Tak.
Czy jestem Robertem Korzeniowskim? Nie? Na pewno?
Jesteście pewni?
<laughs> Na.
O kurwa.
Spytaj się, czy na sto procent są przekonani. Nie, spytaj się, czy wierzą w to. Czy wierzą w to, czy nie, że nie jesteś Robertem Korzeniowskim. <laughs> Wiesz, o co chodzi. Dawaj, spytaj się ich, może wejdzie, kurwa. <laughs> Wierzycie w to, że nie jest Robertem Korzeniowskim?